Ostatnio przeglądając główną stronę YouTube'a, natknąłem się właśnie na pewien filmik, w którym twórca zrobił najbardziej pay to win grę na Robloxie. I właśnie pomyślałem sobie, że w sumie czemu by jej nie przetestować i zobaczyć, jak naprawdę bardzo pay to win jest ta gra. Przypominam, że do końca grudnia mamy daily na kanale i lecimy po osiemnaście tysięcy subów, więc jeżeli ktoś nie ma tego suba albo lajka, to polecam to zostawić, a my już przechodzimy do odcinka. <laughs> Dobra widzowie, a więc jesteśmy już tutaj w grze i nawet się trafiła jedna osoba na serwerze i chyba ta tylko osoba gra obecnie, tą grę nie licząc mnie oczywiście. Więc tak, witamy w restorcie. No dobra, i z tego co widziałem, jeżeli kliknę W, czyli będę chciał się położyć, to wyskoczy mi właśnie taki komunikat. Możemy kupić tymczasowe chodzenie za trzynaście robuxów. Czekaj, co? No dobra, no to widzę, kupujemy to. I dobra, możemy się ruszać. Ciekawe przez jakiś czas, bo to bo już tam było napisane, że to jest tylko i wyłącznie chwilowe. Ty, tu się bardzo dużo zmieni. Aha. A, czyli ja sobie tutaj nie przejdę, bo muszę kupić sobie skok za piętnaście robuxów. No nie mogę. Chyba gdyby to tak zbagować jakoś, no nie da się. No to kupujemy sobie skok za piętnaście robuxów, no i możemy tutaj normalnie teraz skoczyć. Ogólnie też zobaczyłem, że ta gra ma prawie trzy tysiące chyba łapek w dół, ale tak totalnie szczerze jestem totalnie zaciekawiony, ile można z takiej gry zarobić robuxów. To jest dosłownie nawet już nie pay to win, tylko pay to play. Możemy tutaj zagrać nawet w Ponga, tylko chyba... O! A, tylko że ja mam przyjaciół i nie mam w sumie z kim zagrać. Ogólnie zobaczyłem sobie tutaj, to możemy nawet sobie kupić chodzenie na zawsze, że tak powiem, za <laughs> dwieście pięćdziesiąt robuxów. Możemy również kogoś zaresztować, tylko że... Aha, tysiąc robuxów. <laughs> Nawet możecie sobie kupić tutaj billboard pewnie za robuxy, tak zakładam. No nie mogę, no. Dobra, a jakbym chciał na przykład się przywitać z tym senpai, napiszemy elo. dwadzieścia robuxów za czatowanie. Ej, to w sumie nawet nie jest taka zła, więc możemy to w sumie sobie kupić. Wątpię, że on mi coś odpisze, bo nawet, nawet jest awki i nie chce nic kupić, więc się no przywitamy z nim. Elo. Aha, czyli to nie jest permanentnie to pisanie na czacie. Dobra, czyli co, co się stanie, jak wypiszę te wszystkie trzy wiadomości, które mi ten, czy tam cztery. Okej, jak teraz napiszę pięć, muszę dokupić więcej za kolejne dwadzieścia robuxów. Ogólnie jak widzę, tutaj były naprawdę duże plany z tą grą, ponieważ tu jakiś billboard, tutaj jakaś rakieta w ogóle. E, ale właśnie twórca przestał rozwijać tą grę, nie wiem w sumie czemu. Zakładam, że ludzie nie za bardzo spodobała się ta gra, biorąc pod uwagę, że ma dwa tysiące czterysta dislike'ów, ale jest to naprawdę bardzo ciekawa forma jakby zrobienia gry na Robloxie i, z-, i zakładam, że zarobią oni jednak paręnaście tysięcy tych Robuxów, biorąc pod uwagę, że ta gra ma prawie trzysta tysięcy wizytów. Powiem wam ogólnie, że ta mapa została bardzo dobrze dopracowana, jak można zobaczyć, dlatego się nie dziwię, że trzeba za nią tyle płacić, bo gra jest naprawdę bardzo dobrze zrobiona. Dobra, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie, no i elo.